Na sam początek szybkie podsumowanie kazania dla tych, którzy skupiają się na najwyżej minutę. Z dzisiejszego Słowa Bożego możemy wyciągnąć następujące wnioski. Pierwszy to taki, że chrześcijaństwo to nie jest tylko jakiś ciekawy pogląd na życie po śmierci, ale przede wszystkim styl życia. Czym ten styl się objawia? Mianowicie innym podejściem do pokus, które mają wszyscy ludzie na świecie. Trzy pokusy, które dzisiaj Jezus znajduje, które Jezusa znajdują na pustyni, to Jezus potrafił je pokonać. Odpowiedzią na nie jest modlitwa, post i jałmużna. I w Wielkim Poście, jako uczniowie Chrystusa, powinniśmy właśnie ten styl życia przyjąć. Modlitwa, post i jałmużna. To jest styl chrześcijańskiego życia. W Wielkim Poście trzeba nad tym popracować. Amen. To dla tych, którzy teraz się wyłączają. A dla ludzi, którzy są spragnieni rozwinięcia tematu, to już spieszę, skąd takie wnioski. Bo to nie jakieś moje mądrości, ale ze Słowa Bożego. Po czym poznać ludzi wierzących w kraju, który jest katolicki? Tak, my jesteśmy krajem katolickim. Wiadomo, że ten katolicyzm jaki jest, taki jest, ale nie da się ukryć, że przenika kulturę, pewne zachowania, tradycje. Nie? To jednak wszyscy są gdzieś tutaj jakoś tam ochrzczeni, tam święta Bożego Narodzenia obchodzą, z jajkami przyjdą poświęcić, tam zające będą łapać za parę tygodni. I teraz jak w takim zbiorze ludzi chrześcijańsko podobnych zobaczyć tych, którzy są uczniami Chrystusa, a nie tylko wytworem kultury chrześcijańskiej. Nie? W środę popielcową po kropce na czole. W środę, jak ktoś się zapomniał, a wyszedł z kościoła, no to z tą kropką tak zasuwał cały dzień do pracy, nie? Patrzyli na niego. Aha, aha, to ten tam chyba z kościoła jest jakiś kościołkowy człowiek. Patrz, był, nie? W kościele, jeszcze dał kropkę zrobić na czole. O, wygląda jak wygląda, no. Borok taki. Ale tak, to jest jakiś zewnętrzny obraz twojej wewnętrznej wiary. No ale właśnie, czy to jest jedyny dzień w roku, kiedy ktoś inny, z kim przebywasz na co dzień, zauważa w tobie wiarę? Że twoja wiara wychodzi na zewnątrz.
I czy wystarczy tylko mieć takie przekonanie, że jestem wierzący? Czy trzeba sobie robić kropkę na czole? Posłuchajmy, co ma do tego w tym temacie do powiedzenia święty Paweł, bo mówi takie genialne zdanie. Mówi tak. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem. I wielu ludzi, jak się zapytasz, to oni powiedzą, tak, ja jestem wierzący, ja jestem wierzący. Oni swoimi ustami wyznają, że są tam, Pan Bóg jest, okej, nie? I dalej mówi tak, jeżeli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. I wielu ludzi, jak zapytasz, co się dzieje z ludźmi po śmierci, to oni powiedzą, no coś tam jest, coś tam jest. Czyli wierzą, że coś tam jest po śmierci. Wierzą, że Bóg jest i że coś po śmierci jest. No i teraz pytanie. Czy o takich ludziach właśnie mówi Paweł? Czy wystarczy mówić, że Bóg na pewno jest, ja w Niego wierzę i coś po śmierci jest? Czy to już jesteś zbawiony? Paweł doprecyzowuje. Mówi tak, zaraz po tym zdaniu. Bo sercem przyjęta wiara prowadzi do sprawiedliwości. Jeżeli rzeczywiście wierzysz, to to wychodzi w twoim życiu. Jesteś sprawiedliwy, uczciwy, prawdomówny, szlachetny, hojny. Te wszystkie takie fajne rzeczy, które fajnie brzmią, ale są trudne do zrobienia. To to powinno wynikać, wychodzić ze twojego życia. Jeżeli tego nie ma w twoim życiu, to mam złą wiadomość. To nie szastaj na lewo, na prawo, że jesteś wierzący. To już lepiej powiedz, staram się. Staram się być wierzący. Słuchajcie, i tu jest ten pierwszy wniosek, że bycie chrześcijaninem to nie fajny pogląd na życie po śmierci, nie tylko, ale przede wszystkim styl życia. Bo jak Jezus rozsyłał apostołów, nie? Jakie przykazanie nam zostawił? Idźcie i dzielcie się swoim światopoglądem. No nie. Tylko idźcie i miłujcie się tak, jak ja was umiłowałem. Chrześcijaństwo to jest miłość w praktyce. A jak cię ktoś zapyta dopiero, a czemu tak robisz? Bo Jezus jest moim Panem. Mieliście w ogóle kiedyś tak w życiu? Że wypowiedzieliście kiedyś tak słowa, że Jezus jest moim Panem?
Nie chodzi mi o wyznanie wiary tutaj co niedzielę, <clears throat> ale że kiedykolwiek przed kimkolwiek zaświadczyliście, że Jezus jest moim Panem. Czy takie słowa wyszły z waszych ust? Bo ludzie się będą pytać, dlaczego łazisz z tą kropką na czole w środę popielcową? Bo Jezus jest moim Panem. Ale co to znaczy, nie? Bo to, wiecie, to tak fajnie się mówi. Co to znaczy, że Jezus jest twoim Panem? Jeżeli mówisz, że Jezus jest moim, to może być tak. Jezus jest moim najwyższym autorytetem. Jezus jest moim kompasem moralnym. Jezus jest moją prawdą. Jak nie wiem, co jest prawdą, to idę się Jego pytam. Jak się zastanawiam, jak postępować w życiu, to pytam się Jego. Nie nikogo innego. On jest moim najwyższym autorytetem. Od Niego zależy moje życie i moja śmierć i to, co po niej. Dlatego jest dla mnie bardzo, bardzo ważny, jest ważniejszy niż cała moja rodzina. Aha, na tym polega, że Jezus jest Panem. Że jest centrum twojego życia, od którego wszystko zależy, nie? No i teraz tak. Jeżeli mamy coś takiego, że chcemy wierzyć i próbujemy być tymi sprawiedliwymi ludźmi, ale nam nie wychodzi, to nie jest jeszcze tak źle. Bo to znaczy, że ty chcesz dorosnąć do tej miary, którą Bóg zamierzył. Nie? I wiecie, co nam przeszkadza w tym, żeby żyć tak, jak wierzymy? Pokusy. Pokusy. I to nie tylko chrześcijanie mają pokusy. Chrześcijanie, wszyscy ludzie na świecie mają pokusy, bo to jest nasza natura. Tak jesteśmy skonstruowani, że mamy pokusy różne. I to one sprawiają, że zamiast iść prosto, to zbaczamy z kursu. Zamiast być tymi sprawiedliwymi ludźmi, to wychodzi trochę inaczej. I teraz tak, jeżeli macie w sobie jakiś taki rozdźwięk, że no chciałbym tak robić, no ale niestety zbaczam z kursu, upadam, grzeszę, nie? Wpadam w te pokusy i cię to denerwuje, to dobrze, to Jezus ma dla ciebie rozwiązanie. I w Wielkim Poście warto je przetestować na sobie. Jezus dzisiaj sam się zmierzy z pokusami. I oczywiście to są trzy podstawowe pokusy, bo pokusy można różnie klasyfikować, ale te trzy to są takie najprostsze do sklasyfikowania. I teraz tak. Pierwsza pokusa to są pożądliwości ciała. Czyli co? Szatan go bierze i mówi, ale najlepiej, że kiedy go bierze? Jak 40 dni przepościł. Nie wziął go na początku, tylko dopiero jak po 40 dniach, kiedy Jezus ma kryzys i czuje głód, to wtedy przychodzi pokusa. Nie wtedy, kiedy jesteś mocno zaprawiony, nie? I masz mocne postanowienie. Nie. I przychodzi i mówi, co, głodny jesteś? No to powiedz temu kamykowi, żeby stał się chlebem. Dawaj, pokaż, że umiesz.
Jezus mówi co? No nie samym chlebem żyje człowiek. To jest pokusa konsumpcjonizmu. Dzisiaj byśmy to tak nazwali. Nasze ciało ma swoje potrzeby i one o sobie przypominają. Musisz się wyspać, musisz se zjeść, musisz se wypić. No i w sumie chyba tyle. <laughs> I mieć ciepło. I teraz te potrzeby są naturalne. Codziennie czujesz je na nowo. I musimy, że tak powiem, je zaspokajać, żeby funkcjonować na normalnym poziomie. Tylko z naszymi potrzebami jest tak, że one są nienasycone. One zawsze będą chciały. Zaspokoisz je na chwilę, za jakiś czas znowu się uruchamiają. I jaki błąd często popełniamy? Że zaczynamy je dokarmiać bardziej niż trzeba. A im bardziej dokarmiasz swoje potrzeby, tym wzmagasz je jeszcze bardziej. Wiesz, że następnym razem będę chciał jeszcze więcej, nie? I przeradzają się w namiętności. Potrzeba przeradza się w namiętność, a to znaczy, że powoli tracisz kontrolę. A jak się już urośnie do pożądliwości, to już w ogóle nie masz kontroli nad swoim życiem. Jeśli ktoś się odchudzał, to wie, o czym mówię. Mówisz sobie, nie będę jeść słodkiego. Pierwszy dzień, drugi dzień, trzeci dzień, jakoś ci to idzie, nie? A później stoisz w kolejce, w Żabce, <laughs> czy tam przy innej kasie i tam takie ładne batoniki, nie? I tak. A co zaszkodzi jeden tylko, nie? No, nie jest takie proste. I to jest wtedy moment, w którym rozumiesz, że masz namiętność, nad którą nie panujesz. Tak samo jest z piwkami. Nie? No jedno piwko, nie? No to jedno. Tylko po jednym już nie jesteś tym samym gościem, który był wcześniej. I to już nie jest takie proste. Słuchajcie, tam jest księga trzeźwości do wpisywania się, nie? Ja to zaczynam nazywać moim pamiętnikiem, bo tylko ja się tam wpisuję. Na 11 tysięcy parafian, nie? I wszyscy mówią, ale my nie mamy problemu z alkoholem. No ja też nie mam, słuchajcie. Tylko że dlaczego nie dasz tego świadectwa, nie? Spróbuj sobie odmówić. A, bo jakieś urodziny i tak dalej. No właśnie, cały widz polega na tym. Nie wtedy, kiedy nie masz żadnych urodzin przed sobą, ani nic, to ty, co to za wyczyn? Jak nie ma okazji. No właśnie wtedy, kiedy są okazje i mówisz, a słuchajcie, ja mam takie postanowienie, postoję, poczekam, nie? Odwiozę was.
Pomyślmy, nie? Nad tym. I to są nasze namiętności. I teraz tak, jeżeli masz je rozkręcone, jeżeli jesteś konsumentem, który konsumuje za dużo, to Jezus mówi, odpowiedzią jest post. Lekarstwem na przesadną konsumpcję jest post, czyli odcięcie się, ograniczanie się. Nie? I to jest ćwiczenie duchowe, to nie jest takie proste, to trzeba poćwiczyć. A słuchajcie, jesteśmy konsumentami, bo jesteśmy społeczeństwem rozwijającym się, rozwiniętym wręcz, bo zaczynamy być otyli. 65% facetów w Polsce, panowie, ma nadwagę albo są otyli. I ja się też do tego zaliczam, żeby nie było. 65%. Panie, no trochę lepiej, 49%. Ale to były wyniki przed pandemią, więc założę się, że jest o wiele więcej. Niektórzy do dzisiaj nie potrafią stracić kilogramu z pandemii. To jest z 2019 takie badanie. Słuchajcie, jesteśmy konsumentami, czyli konsumujemy więcej niż potrzebujemy, dlatego nam się odkłada. I warto to przetestować w Wielkim Poście i zacząć sobie odmawiać pewnych rzeczy. Nie tylko jedzenia mięsa w piątek, o, co to za wyczyn. A weź sobie tak odłóż telefon i scrollowanie. Uff, gwarantuję ci, 6 godzin nie wytrzymać, a cię łapki będą świerzbić. My jesteśmy informacyjnymi narkomanami. Słuchajcie, musimy wszystko wiedzieć, nie? No spróbuj. I jak się pojawi coś, co cię przymusza, to okazuje się, że wyhodowałeś sobie namiętność. Więc Jezus mówi, zacznij pościć. Rób sobie przerwy, nie? Żeby tak wrócić do normy. Więc to jest jedna pokusa, konsumpcjonizm kontra jałmużna. Druga to jest pycha tego świata, czyli władza. Jezus bierze, pokazuje mu te królestwa, mówi, masz, wszystko będzie twoje, ale oddaj mi pokłon. Nie, bo Panu Bogu będę służył. I popatrzcie, ktoś może powiedzieć tak, pokusa władzy, a to nie moja bajka. Pokusę władzy to ma Trump, to ma Putin i kto tam jeszcze, tam inni, nie? Mają pokusę władzy. Ja, szaraczek z Radlina, mnie to nie. Politycy, to jest ich problem. Oni walczą o władzę. Mają takie pragnienie władzy. Naprawdę? Nic bardziej mylnego. Żyjemy w kampanii wyborczej, prezydenckiej, więc mamy jak na załączonym obrazku, jak Mądrzejsi ludzie, sprawni w manipulacji, zarządzają naszym pragnieniem władzy. Jak ono się przejawia u zwykłego szarego Polaka? Żeby nasi rządzili. Tamci nie mogą rządzić. Nieważne, byle tamci nie rządzili. Albo nasi muszą, moje musi być na wierzchu, nie? Tamci. I potrafisz demonizować drugą stronę, tak? Podjudzać, pluć jadem, nie? W internecie, tu, tam, siam, w rozmowach, nie? Skakać se do gardeł, bo twoje musi być na wierzchu. Bo ty musisz czuć, że masz władzę i ci twoi mają władzę, nie? No. I właśnie te niskie instynkty takie w nas, to politycy sobie tak wrzucają, a to tu coś, tu coś, tu coś w mediach społecznościowych napisze, że ten to zrobił, tamten to zrobił i już jest podkręcone, nie? A my tak się dajemy trochę. Mam nadzieję, że nie wszyscy. Więc jeżeli jesteś takim człowiekiem chorym na władzę, to Jezus ma ciekawe lekarstwo na to. Chcesz mieć władzę nad czyimś życiem? Chcesz zmieniać czyjeś życie? Jałmużna. Słuchajcie, są ludzie między nami, którym 300 zł brakuje do 15, żeby przeżyć. A ty masz 300 zł i możesz uratować im życie. Masz przyzwoite zarobki, jest okej u ciebie i tak dalej. Możesz się tym podzielić z ludźmi, którzy są w potrzebie i naprawdę możesz uratować komuś życie, bo ten człowiek nie pójdzie, nie weźmie sobie chwilówki, która go zarżnie procentami, tak? I ratami. Nie wpadnie w spiralę długu. Czasami aż tyle. I będziesz miał władzę nad życiem tego człowieka i możesz to zrobić. Możesz mu zmienić życie na lepsze. Słuchajcie, wielu ludzi chciało być Bogiem. To widzieliśmy, jak dyktatorzy kazali sobie oddawać hołd, tak? Obrazki wieszano, ale tylko jeden Bóg chciał być człowiekiem. I to był Jezus, nie? I Bóg, jedyny, który ma władzę, staje się człowiekiem po co? Żeby stać się prezydentem i zarządzać wszystkimi? Nie. Żeby służyć. Służył każdemu, tam chory, potrzebujący, opętany, no to łaził, chodził, uzdrawiał, tak? Starał się im pomóc. W ten sposób. I to nam zostawił. Chcesz być najważniejszy? Służ wszystkim. Wtedy jesteś najważniejszy, kiedy jesteś sługą wszystkich. To jest jego styl życia. Więc jeżeli masz takie ciągotki, zamiast się, wiecie, zużywać na polityczne walki i przepychanki, idź i zmień komuś życie na lepsze.
Naprawdę nie trzeba dużo. Nie zawsze trzeba pieniędzmi. Czasami wystarczy swoim czasem i swoją pracą, za którą ktoś ci nie zapłaci, bo nie ma, ale ty to zrobisz z dobroci serca. I ostatnia pokusa to jest to, co... Aha, Jezus ma się rzucić. Mówi, no rzuć się, przecież Bóg powiedział, że cię uratuje. Dawaj, niech się wykaże. Nie będziesz wystawiał Pana Boga na próbę. Egoizm, egocentryzm, że nawet Bóg jest na moje posyłki. Wiecie, w czym się to wyraża? <clears throat> Kiedy przychodzisz tutaj do kościoła i nazywasz coś wielce modlitwą, ale tak naprawdę składasz zamówienie. Ja poproszę o zdrówko dla mnie, dla całej mojej rodziny, o pomyślność, szczęście i tak dalej. Nie? Po to tu przychodzę i się modlę. I później jest tak, że jak tego nie dostaniesz, to jest wielka obraza na Boga. Bo okaże się, że nie wiem, ktoś z twojej rodziny jest chory na nowotwór, nie? Tylko Bóg z nikim takiej umowy nie podpisywał w ogóle. To ty sobie wymyśliłeś, bo ty masz jakiś plan i Bóg ma się do niego dostosować. <laughs> I jeżeli Bóg ma się dostosować do twojego planu, to co dopiero twoi bliscy? Taki człowiek, egocentryk, no ciężko. On jest słoneczkiem, a wszyscy mają być satelitami, <laughs> które mają kręcić się dookoła niego. I każdy z nas ma taką ciągotkę do tego, bo my jesteśmy egoistami, się rodzimy egoistami. Małe dzieci są egoistami. Będą tak długo płakać, aż ktoś im zaspokoi potrzeby. Tylko trzeba z tego wyrosnąć. A jeżeli z tego nie wyrastamy, jeżeli masz pokusę bycia egocentrykiem, który wszystkich ustawia i musi być zawsze po jego, to Bóg ma takie lekarstwo ciekawe. Modlitwa. Spędzaj więcej czasu z Bogiem. Bo Bóg jest taki wielki, a ty jesteś taki mały i wtedy to rozumiesz. Tylko nie modlitwa na zasadzie przychodzisz, składasz zamówienie, bo to nie jest modlitwa. Przyjdź i spotkaj się z Bogiem. I wtedy znajdujesz swoje miejsce, uczysz się pokory, a pokora zawsze cię będzie ustrzegać przed egoizmem. Więc taki styl życia Jezus nam proponuje. Jałmużna, modlitwa, post. Kontra pycha, egoizm i konsumpcjonizm. Warto nad tym popracować. Jest 6 tygodni. Słuchajcie, może w każdym tygodniu jedną z tych rzeczy popraktykować trochę bardziej i zmieniać swoje życie. Niech to będzie widać na zewnątrz. Ćwiczyć się, bo to są ćwiczenia duchowe. Na pustyni to tak jest. Nie będzie łatwo, ale idziemy za Chrystusem na pustyni, bo na pustyni człowiek zdaje sobie sprawę rzeczywiście z rzeczy, które są do życia konieczne, a które są tylko zbędnym dodatkiem. Amen.
Odżywki i suplementy, czyli większa dawka mocy dla zaawansowanych duchowo.